Cześć, Rafał Gacek, Automobilizacja. Błąd P0031. Błąd sondy lambda. Bank 1, Oxygen Sensor S1B1. Wyglądało na to, że to jest pierwsza sonda lambda uszkodzona, ponieważ ona czasami pokazywała sinusoidę, czasami 1 V napięcia stałego. W związku z tym wymieniłem pierwszą sondę, założyłem dokładnie taką, jak ma być, jak fabryczna, Denso, jest wszystko ok, błędu nie ma. Rzeczywiście to był strzał w dziesiątkę, druga sonda ożyła, mimo że ona nie do końca ma takie wskazanie, jak powinna mieć, bo ma od 0 do 1 V, a powinna mieć od 0,1 do 0,9. Natomiast błędu żadnego nie wywala, więc liczę się z tym, że druga sonda też będzie do wymiany, ale póki co jest ok. Więc jeździmy, zobaczcie, jak to przebiegało. Krótka, szybka robota. Kupiłem sobie klucz 22 z roweczkiem na kabel, także teraz bez problemu mogę sobie wymieniać, wykręcać sondy lambda. To już teraz nie jest problem. W każdym razie P0031, pierwsza sonda lambda. Wymieniam sondę, kasuję błędy, przejechałem parę kilometrów, jest wszystko ok. Zapraszam na materiał, a tymczasem szerokości.